Tradycja siódma. Każda grupa A A powinna być samowystarczalna i nie powinna przyjmować dotacji z zewnątrz. Samowystarczalni alkoholicy? Kto to słyszał? A jednak uznaliśmy, że to jedyna droga. Zasada ta jest oczywistym dowodem głębokich przemian, jakie zaszły w nas wszystkich pod wpływem A A. Każdy zna zaklęcia pijących alkoholików, że mając pieniądze poradziliby sobie z wszystkimi problemami. Zawsze wyciągaliśmy rękę. Jak tylko sięgamy pamięcią, zawsze byliśmy od kogoś zależni przeważnie finansowo. To też gdy wspólnota złożona wyłącznie z alkoholików oświadcza, że będzie sama na siebie łożyć, zakrawa to na sensację. Chyba żadna z tradycji A A nie rodziła się w takich bólach jak właśnie ta. Początkowo ciągle byliśmy bez pieniędzy. Gdy dodać do tego rozpowszechnione przekonanie, że walczącym o trzeźwość alkoholikom należy udzielać wsparcia, można zrozumieć, dlaczego uważaliśmy, że zasługujemy na górę pieniędzy. Mając forsę, moglibyśmy dokonywać cudów, jednakże o dziwo ci z pieniędzmi byli innego zdania. Uznali, że skoro wytrzeźwieliśmy, to najwyższy czas, żebyśmy również zaczęli sami za siebie płacić. Tak więc nasza wspólnota z konieczności pozostała biedna. Istniała jeszcze jedna przyczyna zbiorowego ubóstwa. Wkrótce okazało się, że chociaż alkoholicy nie szczędzą pieniędzy w czasie niesienia pomocy w ramach dwunastego kroku, to mają oni niezwykłą awersję do wrzucania podczas spotkań do kapelusza drobnych kwot na cele grupy. Byliśmy zdumieni odkryciem, że musimy liczyć się dosłownie z każdym groszem, a więc A A jako wspólnota ciągle była bez pieniędzy, podczas gdy poszczególni jej członkowie opływali w dostatki. Alkoholicy są wierni zasadzie wszystko albo nic. Świadczy o tym również nasz zmienny stosunek do pieniędzy. O ile w latach niemowlęctwa A A uważaliśmy, że potrzebujemy wielkich pieniędzy, o tyle w młodości doszliśmy do przekonania, iż A A w ogóle nie powinno mieć pieniędzy. Wszyscy powtarzali z uporem, nie można mieszać A A z pieniędzmi, musimy oddzielać ducha od materii. Zajęliśmy tak radykalne stanowisko, ponieważ czasem niektórzy członkowie próbowali zarobić na swej przynależności do A A i obawialiśmy się, że możemy być wykorzystywani. Od czasu do czasu ktoś z wdzięczności ufundował nam klub. Często prowadziło to do ingerencji z zewnątrz w nasze sprawy. Raz dostaliśmy nawet cały szpital. Niemal natychmiast najważniejszym pacjentem w tym szpitalu, a nawet kandydatem na przyszłego dyrektora został syn ofiarodawcy. Jedna z grup otrzymała pięć tysięcy dolarów do własnej dyspozycji. Kłótnie o to, co zrobić z taką sumą, ciągnęły się latami. Niektóre grupy przerażone takimi komplikacjami nie chciały mieć ani centa w kasie.
Pomimo tych obaw trzeba było przyjąć do wiadomości, że A A musi jakoś funkcjonować. Wynajęcie lokali nieco kosztuje. By uniknąć zamieszania, trzeba było otworzyć skromne biura, założyć telefony, zatrudnić na pełny etat kilka sekretarek. Zrobiono to pomimo licznych protestów. Zrozumieliśmy, że bez tego ludzie szukający pomocy mogliby nas po prostu nie znaleźć. Te proste usługi wymagają skromnych środków, które powinniśmy i możemy sami zbierać między sobą. W końcu nasze poglądy w tej sprawie przestały się wahać między skrajnościami i przyjęliśmy siódmą tradycję w jej obecnym brzmieniu. Bill lubił opowiadać następującą historię na ten temat. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w Saturday Evening Post ukazał się artykuł Jacka Alexandra na temat A A, do nowojorskiej fundacji napłynęły tysiące gorączkowych listów od doprowadzonych do ostateczności alkoholików i ich rodzin. W tym czasie nasze biuro, opowiada Bill, liczyło dwie osoby, ofiarną sekretarkę i mnie. Jak więc można było sobie poradzić z tą lawiną próśb o pomoc? Było oczywiste, że musimy zatrudnić więcej ludzi na pełnych etatach. Zwróciliśmy się zatem do grup A A o dobrowolne składki na ten cel. Może przysłaliby chociaż dolara rocznie od każdego członka, bo inaczej te rozdzierające serce wołania o pomoc będą musiały pozostać bez odpowiedzi. Ku memu zdziwieniu grupy się ociągały. Bardzo mnie to bolało. Pewnego ranka, patrząc na góry listów w biurze, pomstowałem na brak zrozumienia i skąpstwo członków wspólnoty. Akurat w tym momencie w drzwiach pojawiła się rozczochrana i obolała głowa jednego z moich starych znajomych. Był on naszym sztandarowym specjalistą od wpadek. Bez trudu zauważyłem, że ma potwornego kaca. Pamiętając dobrze to uczucie, poczułem w sercu litość. Zaprosiłem go do środka i dałem mu pięć dolarów. Zważywszy, że mój ówczesny dochód wynosił zaledwie trzydzieści dolarów tygodniowo, była to z mojej strony całkiem znacząca darowizna. Wiedziałem, jak bardzo potrzebne są te pieniądze mojej żonie Louise na zakupy, ale to mnie nie powstrzymało. Wyraz niebiańskiej ulgi na twarzy przyjaciela ogrzał mi serce. Poczułem się wyjątkowo szlachetnie, zwłaszcza gdy myślałem o tych wszystkich alkoholikach, którzy skąpili dolara na rok. A ja tu z radością inwestuję piątaka w zaleczenie czyjegoś kaca. Wieczorne spotkanie odbywało się w starym klubie na dwudziestej czwartej ulicy w Nowym Jorku. Podczas przerwy skarbnik nieśmiało napomknął o katastrofalnej sytuacji finansowej klubu. Było to w owym czasie, gdy wszyscy podkreślali, by pod żadnym pozorem nie mieszać A A z pieniędzmi. W końcu jednak oznajmił, że jeśli nie zapłacimy zaległego czynszu za korzystanie z klubu, właściciel po prostu nas wyeksmituje. Zakończył mówiąc: a więc chłopaki, wrzucajcie dzisiaj szczodrze do kapelusza, dobrze?
Usłyszałem ten apel o szczodrość bardzo wyraźnie w trakcie gorliwego nawracania na A A jakiegoś nowego, który siedział obok mnie. Widząc zbliżający się kapelusz, sięgnąłem do kieszeni. Nie przerywając rozmowy, wyciągnąłem półdolarówkę. Nie wiedzieć czemu pomyślałem, że to za dużo. Pośpiesznie wsadziłem ją z powrotem do kieszeni i wyszukałem dziesięciocentówkę, która z ledwie słyszalnym brzękiem wpadła do kapelusza. W tamtych czasach nikt jeszcze nie wrzucał do kapelusza banknotów. Nagle się zreflektowałem. Ja, który jeszcze tego samego ranka chełpiłem się szczodrością, potraktowałem mój własny klub gorzej niż ci rozproszeni po kraju alkoholicy, którzy zaniedbali wysłać dolara do fundacji. Zrozumiałem, że pięciodolarowa darowizna dla skacowanego wpadkowicza służyła wyłącznie mojemu własnemu ego, co zresztą ani mnie, ani jemu nie mogło wyjść na dobre. Uświadomiłem sobie, że istnieje jedno miejsce, gdzie A A i pieniądze świetnie się uzupełniają. Tym miejscem jest kapelusz. Z pieniędzmi wiąże się jeszcze jedna historia. Pewnego wieczoru w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku odbywało się kwartalne zebranie powierników fundacji. Porządek obrad zawierał pewną bardzo ważną kwestię. Otóż zmarła pewna pani. Po otwarciu testamentu okazało się, że zapisała ona fundacji dziesięć tysięcy dolarów. Powstało pytanie, czy A A ma przyjąć ten dar. Ach, cóż to była za debata. Fundacja akurat była bez grosza. Grupy nie nadsyłały żadnych pieniędzy na utrzymanie biura. Wydawaliśmy na ten cel cały dochód ze sprzedaży naszej książki. Mowa o Wielkiej Księdze, przypis tłumacza. Ale i to nie wystarczało. Rezerwy topniały jak kwietniowy śnieg. Bardzo potrzebowaliśmy tych dziesięciu tysięcy. Może się zdarzyć, mówili jedni, że grupy nigdy nie będą w całości utrzymywać biura. A przecież nie można go zamknąć, bo spełnia zbyt ważną rolę. Weźmy więc te pieniądze, a także wszystkie podobne darowizny w przyszłości. Z pewnością będziemy ich potrzebować. Z kolei zabrali głos przeciwnicy. Wskazali na fakt, że Rada Fundacji już wie o zapisach testamentowych na rzecz A A o łącznej wartości przynajmniej pół miliona dolarów, dokonanych przez ludzi, którzy jeszcze żyją. Bóg jedynie wie, ile jest zapisów, o których nie wiadomo. Jeśli nie będziemy konsekwentnie odrzucali dotacji z zewnątrz, wkrótce fundacja będzie zamożna. Co więcej, najdrobniejszy publiczny gest ze strony naszych powierników wskazujący na to, że potrzebujemy pieniędzy, może poruszyć lawinę dotacji. W świetle takich perspektyw owe dziesięć tysięcy, nad którymi obradowaliśmy, naprawdę nie było wielką sumą. Ale tak jak pierwszy kieliszek wypity przez alkoholika, musiałyby one zapoczątkować katastrofalną reakcję łańcuchową. Gdzie mogłoby to nas doprowadzić?
Ten, kto płaci muzykantom, decyduje o repertuarze. Jeśli fundacja uzyskiwałaby fundusze z zewnątrz, członkowie Rady Nadzorczej mogliby pokusić się o dysponowanie nimi, nie uwzględniając życzeń A A jako całości. Zwolnieni od odpowiedzialności alkoholicy wzruszaliby ramionami, mówiąc: fundacja jest tak bogata, że ja już nie muszę się o nią martwić. Świadomość posiadania dużej ilości pieniędzy mogłaby skłaniać członków Rady Nadzorczej do wymyślania różnych sposobów jak najkorzystniejszego zainwestowania kapitału, odrywając w ten sposób A A od głównego celu. Gdyby tak się stało, natychmiast zachwiałoby to wspólnotą. Rada wyodrębniłaby się ze wspólnoty i byłaby poddana ostrej krytyce zarówno ze strony zwykłych członków A A, jak i ze strony społeczeństwa. Takie były argumenty za i przeciw. I właśnie wtedy nasi powiernicy uczynili chwalebny zapis w historii A A. Opowiedzieli się za tym, by przyjąć jako zasadę, że A A zawsze pozostanie biedne. Odtąd polityka finansowa fundacji miała ograniczać się do bieżących wydatków i rozsądnej rezerwy. I choć nie przyszło im to łatwo, powiernicy oficjalnie odrzucili owe dziesięć tysięcy dolarów, przyjmując formalnie nieodwołaną zasadę, że wszystkie podobne dary powinny być odrzucane w przyszłości. Jesteśmy przekonani, że właśnie w tym momencie zasada zbiorowego ubóstwa została stanowczo i raz na zawsze osadzona w tradycji A A. Opublikowanie tych faktów wywołało niezwykłą reakcję. Dla ludzi przyzwyczajonych do niekończących się apeli o datki na cele dobroczynne, A A stanowiło nie do końca zrozumiałe, ale ozdrowieńcze zjawisko. Przychylne artykuły prasowe w kraju i za granicą zrodziły falę społecznego zaufania do uczciwości A A. Wskazywano na to, że ludzie nieodpowiedzialni stali się odpowiedzialni oraz że przyjmując zasadę finansowej niezależności, anonimowi alkoholicy wskrzesili niemalże zapomniany w dzisiejszym świecie ideał.